Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łukasz Czarnocki. Znajdujemy się w miejscowości Czepielin, koło Siedlec. Prowadzę 20-hektarowe gospodarstwo razem z rodzicami. W naszym rejonie nie ma za dużo sadów, można powiedzieć. Jest około tak 300 hektarów, co nie stanowi dużej ilości. W naszym sadzie jabłonie zajmują powierzchnię około 16 hektarów. Są to odmiany typu Red Jona Prince, Golden Delicious, Champion, Ligol, Najdaret. Grusze około 3 hektarów, odmiany Konferencja. No i porzeczka odmiany Rowada. Warunki atmosferyczne w tym roku były różne, można powiedzieć. Bardzo stresogenne dla roślin i stresogenne dla sadownika. Począwszy od przymrozków wiosennych, chociaż to nie można nazwać przymrozkami, bo to były mrozy, jakie wystąpiły na naszym terenie. Mieliśmy około 8 nocy z ujemną temperaturą, gdzie notowaliśmy na wysokości 1,5 metra około minus 6 stopni Celsjusza. Znaczy wiosna, tak jak wspomniałem, była sucha. Czekaliśmy na ten deszcz z upragnieniem, bo rośliny nie zdążyły pobrać składników pokarmowych. Dopiero pierwsze opady deszczu, jakich doświadczyliśmy, było w okolicach maja, przed kwitnieniem praktycznie. Bardzo nie stanowiły problemu te opady deszczu w ochronie przed parchem, gdyż nie było takich, jak słyszałem w innych rejonach Polski, takich ulew, że spadło załóżmy około 150 mm wody na metr kwadratowy w krótkim okresie czasu. Wszystkie zabiegi zdążyliśmy zrobić na czas. Strzeliliśmy się, że tak powiem, w okno pogodowe. Podczas zbiorów pogoda była również sprzyjająca. Nie mieliśmy problemów z opadami deszczu w dzień. No spokojnie można po prostu było przeprowadzać zbiór owoców. Rozpoczęliśmy od gruszy zbiór i następnie po kolei sukcesywnie każdą odmianę, galę, szampiona, no i resztę odmian już jak wychodziło z testów skrobiowych i twardości, jędrności owocu. Plonowanie w tym roku uważam jako zadowalające, ponieważ tamten rok dał się nam bardzo we znaki i praktycznie straciliśmy cały plon przez przymrozki. W tym roku uważam było bardzo fajnie, około 40 ton z hektara po tych przymrozkach wiosennych udało się zebrać. Wracając do przymrozków, na gruszy mamy Zraszanie nadkoronowe. Na jabłoniach z reguły coś zawsze po tych przymrozkach zostawało. W tamtym roku <laughs> dostaliśmy tego pstryczka w nos i człowiek się, jak to mówią, uczy na błędach i postanowiliśmy zakupić dwie maszyny Agrofrosta, jedna sprzęgana ściągnikiem, druga stacjonarna, do ochrony, do dostarczania tego chwilowego ciepła w trakcie mrozów, gdyż uważam, że w mojej ocenie zdają one egzamin, bo mówię, tak jak ten zauważyłem to w tym roku po ochronie sadu. W tym roku też zakupiłem stację iMETOS. Jest to podstawowa stacja, która bada opad atmosferyczny, wilgotność względną powietrza, temperaturę powietrza, wilgotność liści. Dodatkowo jest wyposażona w termometr suchy i mokry, który jest potrzebny, aby w odpowiednim terminie wyjechać tymi nagrzewnicami, uruchomić je do ochrony sadu oraz instalację przeciwprzymrozkową, aby uruchomić. Gdyż nie chodzi o to, że kiedy spadek temperatury załóżmy jest na wysokości 1,5 metra już zero, na mokrym termometrze już jest poniżej zera i wtedy jest najważniejszy wyjazd w sad, można tak powiedzieć. Chociaż w naszym rejonie nie wystąpiły tak obfite opady deszczu jak w centralnej Polsce, stacja ta pomaga w ocenieniu odpowiedniego terminu zabiegu, żeby jak najlepiej go wykonać i ograniczyć też, można powiedzieć, koszty.